Dobry wieczór, witam Was, moi drodzy wszyscy, wszystkich bardzo serdecznie. Już na Facebooku film, filmy instruktażowe, że tak powiem, zostały wrzucone, ale jeszcze na koniec tego dnia postanowiłem, że nagram jeszcze taki film prezentacyjny na, na kanał, żeby też Wam przypomnieć niektóre produkty, a niektóre nowości, które obecnie wdrożyłem do sprzedaży, żeby Wam też je pokazać. Dzisiaj dotarł do mnie już cały towar nowych, świeżych, yy, niedawno prezentowanych saszetek, które tutaj yy, w pierwszej kolejności chciałem zaprezentować i przypomnieć. Yy, są to skondensowane preparaty pochodzenia yy, ziołowego, roślinnego, skondensowane, witaminizowane dodatki, że tak powiem, na karmę, jak również do stosowania do wody jako dodatek. Także to wszystko jest już u mnie ogólnie dostępne. Także polecam zainteresowanym tymi saszetkami, zainteresowane osoby do tego, żeby sobie to już u mnie zamawiać. I oczywiście chciałem dzisiaj zaprezentować kilka nowości. Są nimi gryty, takie wydaje mi się, znaczy powiem tak, gryty, że tak powiem, standardowy gryt. Tutaj chciałem to dzisiaj w tym filmie właśnie zaprezentować. Jest to najzwyklejszy gryt czerwony. Tutaj właśnie go możecie teraz sobie zobaczyć. Pakowany po dwa kilogramy. To jest taka wersja, że tak powiem, testowa, na razie z taką etykietką, tylko bez podania kilogramów i tak dalej. Z tyłu moje dane, które oczywiście są do weryfikacji w związku z hejtem <laughs> często kierowany w moim kierunku. Czyli tak, tak jak mówiłem, tutaj nowości, czyli taki zwykły czerwony gryt, aczkolwiek porównywalnie, jeżeli chodzi do jakości innych grytów, to muszę powiedzieć, że ten jest bardzo, bardzo, bardzo fajny i zdecydowanie ja bardziej polecam go niż, yy, niż stosowanie jakichś innych markowych grytów, dlatego że To wszystko też z tych nowości produkuje dla mnie nowa, ta nowa włoska firma, która podjęła ze mną współpracę na wykonawstwo właśnie tych oto minerałów i dodatków. Drugim, drugim grytem jest najzwyklejszy, chociaż bardzo, bardzo fajnie skomponowany według mojej oceny gryt z anyżem mineralny i z muszlami ostryg. Tutaj są też dodatki małych, drobnych kamyczków różnego rodzaju. Domieszane są też te kamyczki, które były prezentowane we wcześniejszym grycie czerwonym, ale tak jak możecie sobie tutaj zobaczyć, są właśnie te różne tutaj kamyki domieszane do tego zwykłego grytu mineralnego, który też można nabyć u konkurencji, aczkolwiek yy, sprawdzałem go, wąchałem, testowałem i wygląda yy, o niebo lepiej, że tak powiem, od, od konkurencji. Oraz trzecia nowość, jeżeli chodzi o gryty, jest to gryt energetyczny. Tutaj akurat w składzie tego grytu są dodatki energetyczne, takie malutkie, drobniutkie nasiona. Są tutaj domieszane proso. Tak samo są również te muszle, muszle ostryg potłuczone, no i różne, różne takie właśnie ciekawe dodatki. Jakieś widzę takie, nie testowałem tego, muszę powiedzieć, będę to testował dopiero, takie dodatki, jak gdyby takiego żółtego piaskowca, czy coś takiego, także na pewno, na pewno będzie fajnie. Ja muszę powiedzieć, że ten gryt bardzo, bardzo fajnie pachnie. Jeżeli byście go sobie powąchali, to on bardzo, bardzo fajnie pachnie, ten gryt, ponieważ jest, tak jak mówię, również też witaminizowany. Także to są te obecnie nowości i super, super rzecz, którą polecam właśnie podczas wychowu młodych szczególnie. Jest to pokarm jajeczny. Akurat mam dwa rodzaje na razie tego pokarmu jajecznego. Jest to pokarm jajeczny super. Tutaj na etykiecie jest podany skład tego, jak możecie zauważyć, ekstrakty z białek roślinnych, produkty chlebowe, płatki owsiane, pszenne, kukurydziane, oleje, cukry, sacharyny pochodzenia roślinnego i produkty na bazie jaj, minerały, wyciąg z ostropestu tutaj akurat i witaminy w przypadku tego akurat pokarmu jajecznego super. Dodatki witaminowe, witamin B jeden, B dwa, B sześć, B dwanaście, magnez, cynk, witamina C, selen, no i inne, inne tam dodatki i aromaty. Także to jest ten tutaj pokarm jajeczny super. Polecam, kapitalna sprawa. I taki zwykły pokarm jajeczny standard. Jest to taki zwykły dodatek białkowy, czyli są, jest tutaj też biszkopt.
dodany i będzie się on również sprawdzał. Cenowo troszkę się to oczywiście różni, minimalnie ceną, ale jak gdyby można powiedzieć, że stosowałem dzisiaj testowo, co mogliście zauważyć na Facebook, na Facebooku, na filmie, akurat ten pokarm, ten pokarm jajeczny ekstra, czyli super, i muszę powiedzieć, że gołębie bardzo chętnie go spożywały. Ja rok temu też stosowałem inny pokarm z innej firmy, również jajeczny, i na pewno naprawdę fajnie, fajnie się on u mnie sprawdził. I tak jak mówię, nowe, świeże dostawy, jak możecie zauważyć, tutaj mam je w takich skrzyniach, ponieważ w magazynie musi być wszystko pozabezpieczane przed gryzoniami, przed gryzoniami. Jest nowy, świeża dostawa tych wszystkich rodzajów saszetek, a jest ich dwanaście i tutaj mamy to wszystko fajnie spakowane, schowane, żeby nic się do tego nie dostało i żeby było wszystko tak jak należy, zabezpieczone i tak dalej. To wszystko w moim magazynie oczywiście tutaj dzisiaj, gdzie nagrywam akurat. I tak jak mówię, polecam, polecam. Fenomenalne są te saszetki jako dodatki, na przykład, które już zresztą omawiałem, więc nie będę ich dzisiaj doda-, do omawiał, ale pokrótce mogę powiedzieć, że jest na przykład Coxi Killer sto. Jest to ochrona przed kokcydiozą, podczas gdy samice, powiedzmy, wysiadują jaja, można zacząć już powoli stosować na karmę lub też y, do wody ten dodatek, y, który będzie chronił przed kokcydiozą, jak również trichomonadozą i różnymi innymi bakteriami powodującymi jakieś stany chorobowe. Y, Drugi bardzo kapitalny produkt jest to Casea Pigeons Wapń, sto procent wapnia pozyskiwane ze skał mielonych, także do wody, do stosowania do wody jako napój można sporządzać. Jest kapitalny, jeżeli chodzi o jakieś problemy ze składaniem jaj przez samicę lub jakąś twardość skórek, skórki jaja jest powiedzmy słaba czy coś takiego, to można również sobie to podawać. Następnym produktem Humolin czterdzieści, są to drożdże piwne, czterdzieści sześć procent białka, wykonywane ze specjalnego, ze specjalnych drożdży wykorzystywanych do produkcji wysokiej jakości piw niemieckich. Te drożdże Dla mnie specjalnie sprowadza właśnie ta firma z Włoch i są one również dostępne. Tutaj kolejny produkt to probiotyk Ecofix pięćset. Jest to probiotyk skondensowany, jak możecie tutaj sobie przeczytać. To oczywiście probiotyk, który można stosować cały rok, aczkolwiek także po jakiejś terapii antybiotykowej, żeby przywrócić florę bakteryjną w jelitach u gołębi, można również stosować. Następna, następna, następny rodzaj saszetki to saszetka Defense Plus. Jest to obrona organizmu, tak jak widzimy, aczkolwiek tutaj oprócz tego, że można stosować ten produkt całorocznie, polecam go do stosowania przewa-, przeważnie przede wszystkim, że tak powiem, po lotach, jako odbudowa organizmu. Teraz z tych niebieskich będę tutaj wyciągał. Kolejnym produktem bardzo kapitalnym, jeżeli chodzi też również o przygotowanie gołębi do rozpłodu, jak również też odbudowa po lotach. Jest to Saturin pięćdziesiąt, cysteina i metionina, skondensowane bardzo wysokoenergetyczne białko, które jest pozyskiwane z chryzalisów owadów, którymi są jedwabniki. Z poczwarek akurat tych jedwabników jest wyciągane białko bardzo w dużych ilościach, które bardzo doskonale regeneruje i jak gdyby wspomaga białkowo organizm gołębia. Polecam bardzo serdecznie. Kolejna mieszanka, która mi wpadła tutaj teraz w rękę, to Antistress Ecomix dziewięćdziesiąt C. Jest to e, mieszanka bardzo, bardzo doskonale sprawdzająca się po lotach, kiedy gołębie są e, takie zmęczone, pobudzone, czy, czy, czy po prostu przed lotem. Też można gołębiom młodym na przykład podać, kiedy wozi się je e, na punkt wkładań, żeby nie wariowały w koszach. Jest to kapitalna mieszanka, dodatek na karmę, jak również też można stosować do wody. I teraz takie dodatki witaminowe. Akurat tutaj kolejnym jest Supervit Ecomix dwanaście, jak sama nazwa wskazuje. Jest to dodatek dwunasto, składający się z dwunastu y, skondensowanych witamin. Tam wszystko oczywiście y, na wcześniejszym filmie instruktażowym pokazywałem. Na etykiecie jest wszystko napisane. Y, Super Gold Pigeons dwa. Kolejna mieszanka, ta akurat typowo y, do przygotowania przed lotem, jak gdyby zabezpieczenie gołębi przed, przed lotem, wspomaganie witaminowo-białkowe, regulowanie też również metabolizmu.
Kolejny, kolejna, kolejna mieszanka w saszetkach, tak jak mówię, Silimarix Eco Star sześćdziesiąt. Jest to wyciąg naturalnej silimaryny z ostropestu, która będzie chronić nam wątrobę. Tutaj też kapitalnie będzie sprawdzał się właśnie po lotach, kiedy gołębie podczas powrotu mogą gdzieś w kałuży napić się jakiejś przybrudzonej wody, wystąpi biegunka. Także polecam bardzo serdecznie. Tutaj ten produkt bardzo super. Spirulina Extra sto, Extra sto, ekstrakt skondensowany. Jest to też również wysokobiałkowy produkt, który także polecam podczas sezonu lęgowego, jak również całorocznie można wspomagać gołębie. Również kapitalnie też będzie sprawdzał się ten produkt po lotach jako odbudowa białkowa, witaminowa i energetyczna. I już ostatni, kolejny produkt, taki pobudzający gołębie, bardzo, bardzo wysoko, że tak powiem, witaminizowany. Jest to Supervit Light dwa, Ecomix dwanaście. Bardzo fajnie też on wpływa na upierzenie, także można sobie to na karmę stosować i naprawdę gołębie super, super będą, że tak powiem, zdrowe po tym, po tych wszystkich środkach. Tak jak mówię, wszystkie te środki są w oparciu o skondensowane mieszanki ziołowe, ekstrakty z wyciągów z roślin. W, w niektórych występuje tryptofan, akurat z wyciągu z pestek winogron. Jest to bardzo duże stężenie witaminy C i białka, także naprawdę, naprawdę polecam te środki. Są to rewelacyjne dodatki do stosowania na karmę, które akurat testowane w mojej hodowli już powolutku bardzo fajnie się sprawdzają. Gołębie są zdrowe, nic nie dzieje się, że tak powiem, z gołębiami, więc wszystko jest jak najbardziej w porządku. Także to by było dzisiaj, moi drodzy, z mojego magazynu na tyle z tych, z tej prezentacji i tak jak mówię, polecam zakupić sobie nowości, czyli pokarm jajeczny dla gołębi super, z dodatkami witamin, witaminy B jeden, B dwa, B sześć, B dwanaście, magnez, cynk, selen i witamina C. Taki zwykły, standardowy pokarm jajeczny z biszkoptem. Oczywiście tutaj też jest biszkopt i nawet tutaj w podwójnej dawce, że tak powiem, ale tutaj taki standardowy. One troszkę malutko, że tak powiem, różnią się cenowo.
I dodatki takie, które są nowością, czyli gryt energetyczny, taki ma ciekawy kolor z dodatkami różnych malutkich nasionek, jak również takiego żółtego, chyba wydaje mi się, że to jest jakiś piaskowiec. Gołębie bardzo chętnie go spożywają. Zwykły gryt mineralny z muszlami ostrych i z anyżem jest też dostępny. Gryt czerwony, taki standardowy, tłuczeń i <clears throat> polecam te nowości. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, proszę pisać w komentarzach. Będzie też podany oczywiście numer telefonu do kontaktu. Będzie można zadzwonić i sobie to zamówić. Na razie oczywiście funkcjonuje strona na Facebooku, ale myślę, że już od marca ruszy również witryna W W W. Także polecam i zapraszam do zakupów. Oczywiście w dalszej kolejności polecam również zioła, które tutaj w dodatkowych pojemniczkach się znajdują. Mieszanki, jest ich siedemnaście, jeżówka, mieszanka na pasożyty, mieszanka na, że tak powiem, wspomagająca układ oddechowy, trawienny. No wszystko jest praktycznie na każdy okres w hodowli przygotowane. Także polecam, polecam serdecznie i zapraszam do zakupu. Dziękuję za uwagę, za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Może już za jakiś czas jakaś relacja z lęgów, z gołębnika i będziemy dalej Was informować, będę Was informował, co nowego będzie się jeszcze ukazywało. Aha, i teraz zapomniałbym, jeszcze dodam, że będę miał w sprzedaży również wysokiej klasy, naprawdę wysokiej klasy karmy, yy, zwykłe karmy dla gołębi, ale yy, prawdopodobnie będzie osiem rodzajów tych karm. Yy, będzie oczywiście to wszystko sprowadza dla mnie i importuje firma z Włoch. Yy, takie bliższe informacje mogę podać przez telefon dla osób zainteresowanych, ponieważ nie chcę nic na razie ujawniać, bo oczywiście znowu zacznie się jakiś dziwny hejt. Tego nie chciałbym po prostu, że tak powiem, na razie, że tak powiem, ujawniać, a ktoś, kto będzie chętny, zadzwoni i ja wtedy powiem, co to jest za firma, jak kto jest przedstawicielem i wszystko, wszystko się dowie. Także tyle dzisiaj, moi drodzy, z mojego magazynu. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego wieczoru i powiedzmy weekendu, kto tam będzie się przygotowywał, bo jutro już jest czwartek. Także pozdrawiam i zapraszam oczywiście do zakupów. Cały, jak widzicie, zestaw już przygotowany do, dla Was do sprzedaży.